Kolejarz mistrzem jest
Nie, jestem cały mokry.
Oko za oko, mistrzostwo
Pierdolę. Dobra, zrozumieliśmy chłop. <laughs> Dobra.
Dobra, chłopaki, co to miało być, chłopaki?
Ja Kurwa.
Wlecieliśmy se tak na spontanie. To wy chyba do mnie wczoraj
Dobrze. Cześć, witajcie z tej strony AgroMati. Dzisiaj ze mną Kuba oraz Michał.
Siemano, witajcie.
Jak widzicie, dzisiaj przed wami nowy nabytek, jest to John Deere 7230R oraz nowa kosiarka do przodu marki Lely.
No siema.
Dlaczego takie nabytki? Ogólnie tak. Poza odcinkiem wzięliśmy kredyt na John Deere'a oraz, że tak to ujmę, na kosiarkę. Sprzedaliśmy też poza odcineczkiem nasz pług, ponieważ tak trzeba wymienić pług na lepszy. Chłopaki, jesteście?
No jestem.
Legia to chuje, a Lech mistrz Polski.
Dobra, mordy, jesteśmy po krótkim cięciu. Na początku odcinka raczej mieliście, bo to nagrałem, co się właśnie działo na TS7, więc no. <laughs> Ogólnie płaczę, nie wiem jak wy.
Ej, fajny moment trzeba było zrobić tak.
A czy to nagrałem, spokojnie, będzie na początku odcinka, przed odcinkiem.
Aha.
Ogólnie, no co, zaczynamy koszenie.
O Boże.
Co tam mówiłem, sprzedaliśmy też silnik Väderstada, bo będzie w kolejnych odcinkach nowy z Horscha. No i troszkę też pieniążków mieliśmy, bo na kredycie mamy tylko, znaczy tylko, pewnie aż. <laughs> Mamy na kredycie 145 tysięcy, czyli to źle nie jest, nie?
Zapisywałeś ten grę?
Tak, a co, lag?
No.
No i widzicie, no dzisiaj znów sianokosy, wiem, chyba 4 odcinki temu też były sianokosy, no ale tak wyszło. No trzeba to zrobić. Ej, myśmy poskoczyli innego TS-a, nie? <laughs> Zapomnieliśmy o tym.
Musisz zmienić nazwę na TS-ie, bo...
No to też by się przydało. Nie mówię, że nie. No i łąka nam szybko odrosła, normalnie jak włosy łonowe. <laughs>
Matko Bosko, ale jak chłopaki nam 100 kolenów wbili.
No. No i ogólnie tak, dlaczego akurat ten John Deere? Ponieważ mówię, to była tylko 20 tysięcy różnicy pomiędzy tamtym, co mówię, co stwierdziliśmy, no nie ma co się patyczkować, kupujemy tego większego. Dobra.
A nie powinieneś w drugą stronę jeździć?
No kosze naokoło.
Ale w drugą stronę.
A czemu?
No, żeby mieć kąsiarkę z przodu jako główną.
A myślisz, że to jest bez różnicy, to w sumie... No dobra.
No tak, ale no tak chyba powinno się robić, nie?
No dobra, bo ja tak robię, dobra, okej. Dobra, już.
No nie no, no bo ta wiesz, kosiarka nie zawsze bierze dużo, nie? Ta tylna.
Dobra, okej. No polecę tak, dobra, polecę tak jak powiedziałeś. Jak coś to będą cię wyzywali, nie mnie. <laughs>
<laughs> Nikt
<laughs>
No i ogólnie tak.
tu nie będzie nikogo wyzywał.
W ogóle może chłopaki powiedzcie, co robicie dzisiaj, bo nikt nie powiedział z was.
Ja na razie pryskam rzepok nasz, nowe pole, a później idę do mojego fendika z rozsiewacza.
Ja sobie... <laughs> Dobra, ja sobie słonecznik ogarniam Maceja, tak się drugi.
No a ja mówię, ja dzisiaj zaczynam mówię, sianokosem, zlecimy.
Czy zaczynam? No, mam nadzieję, że w pół godziny raczej powinien to skosić, ponieważ ostatnio kosiliśmy na dwie kosiarki 40 minut, no to w sumie tym razem powinno to chyba szybciej pójść, nie?
No raczej.
O Jezus Maria, złamałem tego.
Lance. O.
Rzepak, nie rzepak.
O Jezus Maria, złamałem.
Lancą. <laughs>
Jak mogłeś? Ty grzeszniku, zmień się w pokutnika. Dasz dwa Kinder Joye, to zostaną odpuszczone grzechy twoje, pamiętaj.
Ty, ale go dźwigło trochę z tym.
No bo Kuba mądry nam obciążnika nie przypiął, jak on ostatnio to odpinał. <laughs> No to wiesz. Co się dziwisz? A z tego tutaj to sobie skosimy, bo tam troszkę to przeszkadza, ten kawalątek stąd. Powiem tak szczerze, no idzie. A mówię, teraz większość prac pewnie będzie z John Deere'em robiona, chociaż nie mam już do niego maszyn, ale mówię, na dniach będzie siewnik z Horscha, no i damy radę. Damy radę chłopczęta, nie?
No jak?
Edek, a jak?
Myję ciągnika.
Ogólnie troszeczkę te kosiarki poskakują teraz, zauważyłem z sobą dwie. <gasps> Boże! Kuba, chodź zobaczyć!
Co zrobiłeś?
Chodź zobaczyć, tu gdzie jestem z kosiarką. To gdzie stoję z John Deere'em, nie?
To.
Widzisz, gdzie stoję z kosiarką? Patrz, jaka wielka kupa tu się stała.
Gdzie, patrz. O Jezu!
Kosiary się zapchały.
<laughs>
Ja mówię, matko bosko, nie? Co to się stało?
To dobrze, dużo trawy będzie.
No ale w takim jednym miejscu to za dużo troszeczkę.
Zgrabiarka nasza nie nadąży.
No nie, tam się normalnie.
Przetrząsarka nie nadąży.
Ale nie będziemy przetrząsać.
A no jo, bo przecież to kiszonkę idzie.
Będziemy owijać.
No to idzie na tego, to idzie już... Słuchaj, to będzie szło już raczej na owijanie.
To ta kiszona będzie dla krów, nie?
Mhm, dlatego już mówię, no też będziemy za niedługo kupowali już krowy. Znaczy tą całą halę dla...
I czemu ten tu się nie myje? Myj się.
<laughs> Myj się, umyj się.
Idź się
On woli być brudny. Nie może.
<laughs>
Pozwól mu. On ma swoje uczucia.
Chłop może w szoku.
A w sumie nie mój sprzęt.
Ogólnie Kuba, ty to chyba dzisiaj skończy, tak nie, bo dzisiaj mamy pół godziny odcinek, mamy tak dopiero 5 minut. To chyba skończysz, nie? To zostanie tam 10, tak 10 minut po 4 zostaniesz, Kuba, co? Dobrze?
Okej.
Bo no, mówię, troszkę nam zajęła ta beka z ludźmi na TS-ie. <laughs>
<laughs>
Ale nie, spokojnie, ja tak mniej więcej oszacowałem czas, nie? Ale mogę być trochę dłużej.
Tylko mówię, nie? No tylko mówię, żeby choć mówię, fajnie w tym odcinku jakbym ja skosił tą łąkę, Kuba słonecznik skosił w tym czasie, nie? To było po prostu idealnie, nie?
Mati prowadził live'a, pisze do mnie. <laughs>
Ja właśnie skończyłem, tak właśnie zobaczyłem, że o, Kuba jest aktywny i Michał, mówię, dobra, to dzisiaj live najwyżej mniej zrobię, sobie zrobię potem, więc innego czy coś.
Ja byłem na YouTubie aktywny. <laughs>
Dobra. Tak szczerze powiedziawszy, przecina się, tym razem się przetnę na tej łące.
Nie.
Ponieważ, powiem tak szczerze, Dałoby się bez przecinania, ale tymi kosiarkami z przednią i tylnią jakoś nie umiem jeździć na koło. Za Chiny, bo ponad zostaje takie dziwne omijaki, jak skręcasz, nie?
No.
Dlatego po prostu tylko wykosiłem poprzeczne rządki, lecimy już tak. A mówi się...
Właśnie to jest dziwne, że te kosiarki zostawiają.
Ona zostawia omijaki, jak się zawraca. No właśnie, ona bierze, no nie.
Ty, te kosiarki się zapchały jak wczoraj prasa.
No jo, bo podłogi chłop nie opuścił.
<laughs>
On mówi, przepraszam, ja
<laughs>
Nie podniosłem.
nie chciałem. A, to myślałem, że to jeszcze lepiej.
To grubo.
I ciekawe, czy ona po asfalcie podłoga. O chuj.
Co?
Słownictwo, proszę pana.
Tak, no sorry. Trzeba będzie zobaczyć na drodze, czy nie musiałem. W ogóle pół prasy wczoraj rozebrałem, bo nie pracowała.
To nie się tam bawisz. O, coś teraz będziesz miał pełno, nie, Kuba?
No.
To lecisz z tym, ja ci powiem, lecisz z tym, mordo, na młyn zbożowy.
A dobra, to wiem już gdzie.
O, bo tam jest 2600, zaraz mówię, to jest spoko cena za słonecznik, a mówię, potrzebuję pieniążków. Bo kto pieniążków nie ma?
To tam.
Ten jest biedny jak ja.
No właśnie. A ogólnie też poza odcineczkiem kupiliśmy talerzówkę Amazona, ale pokażę to wam potem, ponieważ nie mamy, mówię, nie mamy żadnego sprzętu do uprawy, nie mamy...
Taki okaz nie na pokaz, nie pokażemy wcale.
A powiem tak, nie mamy żadnego sprzętu do uprawy, bo nie mamy ani teraz pługa, nie mieliśmy ani talerzówki, ani siewnika, więc mówię, no kupiłem na razie talerzówkę.
<laughs>
Bo będziemy uprawiać Znaczy tak, raczej pole po rzepaku, nie?
Będziemy ręcznie siać.
Te dwa pola po rzepaku
No. Trzeba będzie złączyć.
złączymy w jedno i tam tego. Posiejemy chyba kukurydzę albo słonecznik.
Słonecznik.
Myślisz znów? A nie lepiej kukurydzę tak odmienić?
No w sumie można.
A jaka jest cena za kukurydzę?
Za kukurydzę.
Nie, dobra.
Takie sobie.
Nie, dobra. Słonecznik posiejemy.
No mówiłem ci, słonecznik bardziej.
No. No lepiej, właśnie, Kuba ma rację, lepiej się opłaci słoneczniczek. Posiejemy sobie.
Słonecznik.
Teraz zrobimy tego. Wiecie co, teraz zrobimy tylko po prostu ten, tego jakby klina, to sobie całego tutaj robniemy, to cały rządek. Michał, ile masz misji na nawożenie ogólnie?
Jedną. Znaczy zrobioną, tak?
Ej, ktoś coś na transport zaczął? Ktoś coś na transport zaczął?
Nie, nie, nie.
Rozpoczętą. O, mam jedną tylko.
To jak skończysz to, nie? To tego. Weźmiesz Fenda z grabiarką i podjedziesz od razu.
Dobra.
Znaczy ja będę zgrabiał, a ty byś ręce kosił sobie najwyżej, co? Jak ostatnio.
Mhm, to zmienię tylko koło.
Znaczy nie, to się weźmie z tego z turem. Po co?
Aha, dobra, no spoko.
No to po prostu nie ma sensu tego, tylko ja sobie troszkę pokoszę, bo mówię, no, nawet nie ma 10 minut odcinka, ja mówię, chciałem, wiesz, troszkę tym John Deere sobie też pokosić, nie? Bo wiadomo, nowy nabytek. Trzeba go ino przetestować. Szczerze? 12 minut odcinka i będę miał skoszone gdzieś około 3/4 pola. No to zdążymy w pół godziny na pewno. To jest ładnie.
Dobra, leci hajs.
Ile tam masz, mordo?
Czekaj, poczekaj.
Nice.
O, grubo będzie 100 tysięcy.
Już?
90 jest.
92.
92. 57 tysięcy. Za ten, za tam, za co, za dwie przyczepy, tak?
Za zestaw. No, pełno.
Czyli 104 kosztuje siewnik, czyli na siewnik nie musimy brać kredytu, chłopy, nie? Bo zarobimy raczej.
No.
Jej!
Czyli no... Jak jest dobrze?
Jeszcze, ale spokojnie jeszcze tam zestaw narobię, także wiesz, będzie ponad 100 tysięcy.
No... Czy więcej, gdzieś chyba 130 na tym, jak w wiatrach.
No, gdzieś koło tego.
Jeszcze Michał skończy misję, to będzie, mówię, będzie trochę pieniążków.
No. Ona jest za 9 tysięcy. No, tak.
Już będzie pieniędzy, a pieniędzy.
No ale teraz no mamy kredytu 145 tysięcy, ale to po konia się odda, nie?
W sumie tak.
No jeszcze konie do sprzedania.
A ze koniem.
Ale też trzeba będzie wziąć, tak trzeba wziąć kredyt na obory do krów, bo w końcu
A
No.
no.
w sumie tak.
Za co, żeby za jednego kupić, nie? Żeby wiadomo. A ogólnie przepraszam za stukanie w ale naprawiałem przepyt bel, bo odstaje taki dziwny, taki odstaje troszkę blachy, no i trzeba to naprawić.
Kacza.
Bo mówię, po ulicach trochę niebezpiecznie, wiadomo. Mamy strasznie małe uliczki, jak wozimy belkiem, to mówię, troszeczkę kiepsko. Ale ogólnie do mnie na dniach przyjadą tiry, bo mamy dwie przyczepy do tirów na bele, nie? Czyli będzie się działo.
Będzie grubo.
No albo grubo, albo wcale, albo ci leżą. O! Pieniążki, więc no fajnie. To leć na gospo.
Pieniążki. <laughs> 100 tysięcy.
Tak?
To dwa prawie.
101.
No i spoko. Tak więc no Michał, leć się umyć, no i ogarnij, nie?
<laughs> Idź się umyj.
<laughs>
Czekaj, karczerem cię umyję. <laughs> Jak konia.
Bo ja już będę mógł ci... W sumie tak, będę mógł ci John Deere za chwilę dać, oddać, nie? Bo ja sobie kosił resztę.
Ale ogólnie beka wyszła z tym koniem z karczerem.
No, normalnie to jest wspominka na tej mapie.
O mordę, ale się przydławił.
Ja Fenty rozsiewacz.
Tak. Trójkącik doskonały.
<laughs>
Ej, ja jeszcze tu spokojnie zestaw powinienem wycisnąć.
O Jezu, ściąłem znak.
Dobra, to ja już idę sobie po Fenda i sobie podczepię to wszystko. A ty, Michał, jak wiesz co, na tego nie myj, tylko to ostaw i od razu koś, okej?
Dobra.
Ojej, tu jest w ogóle...
Dobra, walić, ja się tu rozetnę.
Kurczę, czy to że tą opryskiwacz umyję, żeby to jakoś wyglądało. No nie masz taki brudny to opryskiwacz.
Jak coś, to ja tu się rozetnę.
No jak chcesz, tam masz tego. Czemu nie?
Boże, rury nie zrobiłem. To jednak zestawu nie będzie, ale samo będzie na siebie.
A już właśnie to jest nowa... Ej, jeszcze z silosu weź.
Jak wywiadę.
Mordo.
Co?
W silosie mamy jeszcze.
No w sumie tak.
O Boże, co ja zrobiłem? Przepraszam.
Ale powiem ci, z tego co nawet teraz wysypałem, to już powinno być na siebie.
No bo 104 tysiące jest siewnik.
No.
Kurde, co ja zrobiłem? O, dobra. Przepraszam, ale...
Ja w ogóle dzisiaj wchodzę.
No to z tego, co ja teraz wysypałem na przyczepę z kombajnu resztki, to już powinno wystarczyć.
Ja dzisiaj w ogóle wchodzę na YouTube'a i patrzę. 6 łapek w górę, ja takie jo,
Gratuluję. Dobra, my tak, podczepiamy sobie teraz, widzicie, pozgrabiarę Fendta. Myślałem, że w dzisiejszym odcinku samym będzie jednak koszenie, ale mówię, no to też troszkę pozgrabiam. A w kolejnym odcinku już raczej, mówię, polecimy z prasowankiem. No i zbiorę prasowanko, zgrabianko, no znowu będą trzy czynności naraz. Bo aż ktoś będzie...
Ale powiem ci, że ten John Deere jak jest czysty, to tak ładnie wygląda w środku.
No, ładny, ładny jeleń. Nie mówię, że nie, spoko.
Potem jak się ubrudzi, to będzie taki...
To już będzie ble.
Będzie brudny.
<laughs>
Brudny jeleń będzie.
<laughs> Takie ble.
Ty to Michał, koś na dwie strony, nie? Ten kawałek jakby. Okej?
No, naokoło.
No, nie naokoło. Podnoś kosiarkę, bo potem robię takie dziwne umiaki naokoło. Lepiej. No ale, no ta, dobrze, kosi po prostu podnoś kosiarkę jakby na nawrotnika chyba. Tak mi się wydaje.
A, no dobra.
A jak nie, to tylko.
Bo tu to no.
<laughs>
No co ja zaczynam sobie grabić? No fendem znów, no mówię, no jakoś tak trafia, że cały czas fend na zgrabiarce chodzi, no ale akcja. Ale chociaż inny fend, bo ostatnio chodził fend na cienkich, nie?
Ej, my teraz będziemy brali Lemkena do tego John Deere'a?
Horsza.
Ale mi chodzi...
No, raczej by się przydało.
Właśnie mi o to chodzi, czym ja będę to pole powiększał.
Nie, będziemy talerzówkę powiększali raczej.
Talerzówką?
Kupi się te młodsze w grę na powiększenie.
A no.
Bo to będzie bardziej prosto.
No.
A ogólnie potem Michał
Ale fajnie idzie ten Johnny.
jakieś tam omiaki ogarnie, nie? Jakbyś mógł.
Johnny
No, było fajnie, jakbyś mógł te omiaki ogarnął przy okazji. Ale szczerze powiem, chłopaki, no teraz pójdę trochę, teraz trochę tych belek będzie, jak nie patrzę w tych owiniętych, nie? Więc będzie spoko.
No. Jak wyjdzie, tak jak tych siana, to będzie grubo.
To będę zadowolony. No, będzie sam raz. I na dwa sezony chyba to starczy.
Ale powiem ci, trawa jest wydajniejsza niż siano. Chyba.
No nie wiem. No to w kolejnym odcinku w sumie, jak będziemy już mieli kiszonkę...
O Jezu, kosiarka się zapchała.
Jak będziemy mieli kiszonkę, to wszystko będzie wolno kupić już tą oborę.
Co zrobiło?
Tak nie patrzą.
Kosiarka się zapchała i przez chwilę nie widziałem tekstury.
No jeju, co on mówił, przepraszam.
Ej, dobra, będzie grubo.
Leci dobrze? W miarę, czy nie?
No, jeszcze zbiornik z tego zbiorę spokojnie.
A ja na przyczepach masz? Coś jest na przyczepach, czy nie?
Na przyczepie mam chyba ponad 4 tony czy 4.
No, to zawsze coś.
Ty, mamy 15 minut odcinka, to dobrze, dużo zrobiliśmy.
No.
No ładnie, w tym odcinku ładnie nam to poszło. Nie ma co narzekać. Ogólnie Michał, ile ci zostało koszenia?
A nie wiem. Nie wiem. W sumie nie wiem, nie powiem ci, bo nie wiem.
Dwa przejazdy. Dwa przejazdy według mnie tak gdzieś około.
No, z 2, 3, może.
10.
To my sobie zacznijmy chęcie prasować, coś czuję. <laughs> Przy dobrych wiatrach.
No.
Ko kurde,
Ej, ja zaraz za prasę się biorę, nie ma co.
Nie, ja będę najwyżej, ty sobie potem pograłeś trochę, co?
O, to. Ja lubię grabić.
Najwyżej, bo...
I umiem grabić. <laughs>
Tylko do prasy najlepiej było wziąć tego. Na pewno nie dużego John Deere'a, bo to chyba będzie dziwnie wyglądało, nie?
Czaszkę.
<laughs>
Fynda.
<laughs>
No, Fenda.
Tira.
Czaszka konia będzie ciągnął.
No tak, 300 konia do prasy, która ma wymagane...
300 koni, dobra.
No ma tyle... Dobrze, jesteśmy po krótkim cięciu. Niestety wiem, drugie cięcie, ale tym razem okazało się, że nie było miejsca na dysku. Więc z góry przepraszam, że porządek to obrobię, co dzisiaj mam taki dzień, to mówię, to sobie ogarnę. O, ty już kończysz, Michał, widzę.
Tak.
No to już może na gospo od razu i wy, i tego. Zmień opony w Fendzie i pod tego. I zawrz mi pod prasę, co?
Mhm.
A, ja jeszcze pamiętam, 15 minut.
Mojego Fynda. <laughs>
Tak, muszę niestety wybrać, ale muszę troszkę go na chwilę wziąć. <laughs> Nie gniewaj się.
I no uważaj. <laughs>
Matko Boska, on mu kobietę dosiągnie.
<laughs>
Bo oni Fync to małżeństwo.
Tak szczerze to teraz trochę kiepsko, że tur chodzi przy tym, przy zgrabiarce, no ale...
Czemu?
No bo byś mógł, jakby skończył słonecznik, byś mógł tą paletę zrobić, jedną misję z palety, nie? Na przykład.
No ale dobra, muszę kombajn umyć i sprzedać.
No w sumie tak, bo nim to ogarniesz, no. No to w sumie na to samo wyjdzie. A ogólnie jak będziemy kupowali już w kolejnych odcinkach tam oborę, nie? To też kolejny garaż kupimy. Bo za mało miejsca.
No, to na pewno.
Bo tam się nic nie mieści, mówię, mamy tak... Mówię, jest taki po prostu taki kop, że mówię, tak się rozwijamy, że mówię, to trzeba to ogarnąć coś.
Dobra, 7 ton zbiornik.
Ze silosa to zabierz, nie zapomnij, nie?
A no właśnie, z silosa zabrać. Żeby mi nie odwaliło, żebym z tym nie pojechał. Tutaj mało jest.
Oj, przepraszam, nie włączyłem zgrabiania. <laughs> Jechałem w i zapomniałem.
Oj, oj.
No ale...
Ojejciu.
Bywa tak.
Bardzo źle.
A ogólnie jak będziemy pracowali te owinięte, to co też co dwie wywalamy najlepiej, nie? Żeby było szybciej.
No.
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 Chociaż w sumie nie wiem, bo to jest ten chwytak, więc...
No ale da się. Bo ale nie trzeba by tyle wozić po chyba, Michał, nie?
No.
Ale w sumie, zanim ona ci się owinie, to ty już będziesz drugą miał.
To No to dobra, zobaczymy. No tak, bo zapomniałem sobie się to wijało, no ale zobaczymy.
Zanim on... Ja ci mówię, zanim ona ci się zwinie, już będziesz drugą miał.
No. To już będę drugą wypluwał, no nie będę mistrzem na nią, no. O, teraz będziemy chyba po jedną robili, dobra. Ty, Michał, już tu jedziesz, czy dopiero się odczepiasz?
Odczepiłem właśnie John Deere'a i jeszcze będę tego Fendta ogarniał, nie?
Mm.
Tam rozsiewać chyba pole.
O Boże, jak przychwancił w ten. <laughs> Kuba, co ty robisz?
No, żem zachwacił o daszek.
O, ej, ogólnie są jakieś fajne misje?
Michał, wsiądź i wsiądź. O, dobra.
Ja i tak wysiadam. Ty jest obciążnikiem Mati?
Jest jakiś...
Tego? Fendta?
Może być.
Jak chcesz, to możesz mi Maseja umyć.
Jak jest mało przyjęte, to...
Dobra.
Nie, przywieźcie mi szybko tą prasę, bo ja chciałem wyprasować, nie? To czekam.
Dobra, tylko rozsiewać jeszcze.
No.
Ogarnę.
To w kolejnym odcinku raczej tak, ja w kolejnym odcinku raczej się zabiorę za siewy. Już. Po słoneczniku czegoś. Chyba.
Dobra, na razie tu tego Maseja zostawię. Nasze i pojadę sprzedać. To jeszcze dopełnię.
Mm.
Zobaczymy, ile będzie.
Mało, no ale.
Jak mało?
A masz coś jedną halkę pełną, czy nie masz żadnej halki pełnej?
No mam jedną pełną.
A dobra, to coś zawsze będzie, no to... No nie ukrywając, bo jest spoko. Nie ma co ukrywać.
Ty, może nokianki ci tam.
Nie, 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 no dzięki do prasowania to nie, nie, nie.
Zmiana konfiguracji nie powiodła się, ty chyba musisz.
No dobra, 2 tony.
Dobra, ja to zrobię, okej? Mordo. Michał, to ty idź już.
Mhm. A ja nie mam kierownika, daj mi kierownika.
Nie, ja to co zrobię, ty idź już tego. Ty to grab, okej?
Dobra. O Jezus Chryste.
Ja już to zrobię, bo nim wy to zrobię.
Ej, zanim ja to wszystko pomyję, to będzie już koniec odcinka.
No to już będzie sam raz, no.
Drugi fędziku. <laughs>
<laughs>
O Boże, o Boże.
Dobre. A jednak obciążnik odstawiłeś, no okej.
No.
Boże, tu prasa jest tak... O, jest tu gdzieś prasa, znalazłem prasę.
Ej, mi się wydaje, czy Bizon jedzie?
Gdzie?
U mnie.
Nie wiem, <laughs> nie słyszymy. Nie słyszymy. <laughs> To chyba ty powinien słyszeć, jak to u ciebie jedzie, nie mordo? A ogólnie będzie taki mały problem, będzie jedna belka siana, bo została stamtąd. No ale dobra.
No.
Ojej, przepraszam, troszkę to nieranie na życie. No ale tak jeszcze mam jednego odcinka, mam odcinka, to w sam raz popracuję troszkę. Nie lubię tego fana do tej prasy. No bo on będzie leciał powoli trochę, no ale dobra. On nie ma wolnych ciągników. Znaczy John Deere, ale no to było przegięcie. <laughs>
Zaraz ci stoję rano.
Nie, już nie, dobra, już jestem na polu, to już po co. Teraz to już po grzybach.
A, muszę zobaczyć chudy, żeby widzieć, kiedy coś wywalić. Czy ja wiem, ta trawa tak samo jak siano chyba mi się wydaje, tak wydajnością. Nie widzę tu jakiejś mega różnicy, wiecie?
No tak, ale no.
Komu jedna belka będzie siana, więc no mówię, z góry przepraszam, ale no. Ostatnio nie nazbieraliśmy na kolejną belkę, no i dobra.
Uwaga, uwaga, uwaga!
A coś.
Nadszedł ten historyczny moment, w którym sprzedam.
Ile pieniążków będzie? Dobra, to już lecimy dalej.
Sprzedaję już stronę. Mamy już na siewnik.
Oj, to 130 będzie?
No na pewno.
Ponad
Jest 130. Ładnie, ładnie słonecznik, ładnie sypnął. Zarobiliśmy fajnie, no.
140.
140.
38 tysięcy to dobra cena jest, to takie coś spoko, podoba mi się.
Dobrze, żeśmy okradli sąsiada.
Ale weź pod uwagę, że na drugiej przyczepie miałem tylko dwie tony.
Tak. No dobra. Ogólnie w końcu pewnie jeden z was będzie sobie zbierał belki, a drugi będzie pewnie tego, no prasował, nie? Jeszcze, bo dzisiaj nie sprasuję pewnie rządka.
No.
Znaczy, ile mamy? Mamy sobie tego odcinka.
Wybaczcie chłopaki, bo ja tu przez sąsiada pole.
Tak, po dwie belki nie będę walał, niestety muszę po tego.
No. Mówiłem ci.
No niestety, tak to wyjdzie. A, pierwsza belka. Ale ogólnie one fajnie, bo one się wywalają tak jakby normalnie, a nie tak dziwnie. O Boże, belka nas spada na ulicę.
O Boże, nie.
<laughs> Bo tu jest ta górka i mówię, jak co jednej belki Nie, no dobra, już zostaw.
Czekaj, ja ją złapię.
No. W kolejnym odcinku się potrudzisz.
Dobra, teraz myję ino cały sprzęt.
No i fajnie.
W sumie chyba nie ma co, bo <laughs> tak zaraz będziemy kosić.
Czemu? Masy? Czemu ma być brudny masy kombajn?
No rzepak jest do koszenia.
Przecież i tak zaraz będziemy kosić.
A, rzepa w kolejnym... Nie, w kolejnym odcinku jeszcze nie, za dwa odcinki. No w kolejnym odcinku nie zdążymy.
No.
No to dobra, umyję.
No to umyj na razie.
Chyba że na razie tylko header.
Więc do tankowania.
Ej, napraw go, co?
Dobra.
Bo masz kierownika.
Ura, mam kierownika. <laughs>
Ogólnie to Michał to skończy dzisiaj się zgrabiać, serio. On to skończy zgrabiać. Nie no, od koszenia do prasowania takiego odcinka nie było, wszystko naraz, nie? Mega. Więc jak jest dobrze, fajnie, to dobrze. Dobra, lecimy. Ja mam taki nawyk, że się zatrzymuję, żeby dwie belki wywaliła, a zapomniałem, że tak nie da się. <laughs>
Belka z pieprza.
Co mówisz? No nie ma co się dziwić, no.
Belka z pieprza i na pokos ci wleci. O.
Ej, ale beka.
Boża beka jak rzeka, jak to było <laughs> ostatnio?
Beka jak grzech.
Ale ogólnie beka, nie?
Czemu?
Ja myłem sobie header, nie?
Konia.
Zamiast header się myć, to Activa mi się myła.
No i dobra. No. To i to będzie umyte.
Boże, kto tu John Deere'a postawił?
Ja nie wiem.
Znaczy ten header.
<laughs>
Odpaliłeś John Deere'a?
Co?
Odpalił ktoś John Deere'a? Kuba. Odpalał?
Nie no, ja tylko go odłożyłem tam.
A Kuba, odpalałeś teraz traktor?
A co?
Odpalałeś teraz John Deere'a?
No bo muszę nim wyjechać po ten header.
To ja to słyszałem. Znów słyszałem, jak odpalacie ciągniki. Znów jest nie tak. Ja słyszę takie dziwne rzeczy, jak ktoś odpala ciągnika. <laughs> No dziwna sprawa, ale tak bywa. Ale...
O Jezu, ja też!
Tak?
No.
No nie wiem, coś jest to pokopane, może tak na multi jest, no nie wiem, nie poradzimy nic na to.
Dawaj plaka, bo John Deere nie chce odpalić.
<laughs> Spokojnie odpalę. Za drugim razem. Za drugim razem załapał.
Ale nie no. Teraz to już jesteśmy już ładnie rozwinięci, teraz to już wolno, teraz wolno będzie teraz w pola.
Rozwinięci umysłu. O, czyli o Jezu, serio? To jest... Jo, to tabelka, co ci mówiłem, co nie, to ona jest koło mnie.
Kurwa, a ja się...
No, to nieźle się bawi tam beleczka. No, impra na pełnej u beleczki. Pani Belka, niech pani trochę posypie.
A ja tu zaraz Johnny'ego ładnie odstawię.
I no nie wiedź nigdzie.
To tym... Michał, ile... Przedostatni rządek, Michał, nie?
Tak.
Ej, ta talerzówka jest fajna.
No. Bo ja nie wybierałem.
Boże.
Tak więc Michał, jak to skończysz, bo jeszcze mam 5 minut odcinka gdzieś, to tego. Zrobisz, żeby Fendt miał ten. Żeby Fendt miał końcówkę do zbierania bel, jakbyś mógł.
Ej. O w mordę, miałem naprawić.
Mhm.
No ale to się najwyżej przed rzepakiem naprawimy, co?
Za późno.
Tylko czy nie zapomnimy tego.
Nie, nie, ja nie zapomnę, będę pamiętał.
Jezu, jak John Deere'a odstawił.
Boże, od razu Johnny'ego pociągnęli sianokosy.
Biedny John Deere.
No. Aż mi go szkoda.
Tylko kościół nic więcej nie robił. No, że przy prasie nie chodzi, bo jakby on wyzbijał belkę, to by się nie podniósł.
Czekaj. Zrobić tak, żeby nie zahaczyć.
Tam porządki robisz na gospie, Michał? Ej, Kuba? To co robisz?
No trochę, żeby Johnny się zmienił.
No. Dobra, ten rządek kończymy odcineczek, mówię, nie ma co robić większego, już poprasowałem sobie troszeczkę.
Dobra, teraz to je robię.
Tak więc co, ja wam dziękuję za odcineczek, jeżeli się spodobały nowe nabytki, zostawcie łapeczkę w górę. Do kolejnego odcinka, na razie, hej!
Elo.
Ejo.